Natusia, wyślij mi film, o, lepiej bez gaci, bo urwie mi się film, cyk, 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 aparacik. Będzie dobrze, o, będzie dobrze. Nikomu nie wyślę, do nikogo to nie dotrze. Weź to wyślij, weź to zdejmij. Miej wypierdolone, musisz mieć więcej energii. Trochę odwagi, ho, kto tego pragnie. Wyślij mi ten film, bo inaczej mi nie stanie.
Lecimy z tym, wszyscy ręce w górę dla Natusi.
Yeah.
Impra się dopiero rozkręca, będzie mocno. Ręce w górę, Władysławowo!
Natusia, wyślij mi film, o, lepiej bez gaci, bo urwie mi się film, cyk, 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 aparacik. Będzie dobrze, o, będzie dobrze. Nikomu nie wyślę, do nikogo to nie dotrze. Wszystkie ręce w górę dla Natusi.
Je, je, je.
Dzisiaj twoje pierwsze miejsce, weź to wyślij, bo mnie kusi. Je, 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 o.
Władysławowo!
Ełe.
Pomaluj to cheater, jebać całe community P K, wszystkich w to grających. Pomaluj to cheater, jebać całe community P K, wszystkich w to grających. Pomaluj to cheater, jebać całe community P K, wszystkich w to grających. Pomaluj to cheater, jebać całe community P K, wszystkich w to grających.